To jest zawsze straszny widok, jak straż miejska z policjantem gonią jakąś starowinkę za to, że jakieś bułki chciała sprzedać czy skarpetki.
Koperku nie wolno strzelać, szczypiorku! Strzelać, k***a mać! Chore to jest, normalne chore!
Jak lewica wyje, kwiczy, wije się, skwierczy, to znaczy, że robimy dobrze. Moja ocena jest taka, że nawet jakbyśmy dopuścili do drobnej recesji, dzięki czemu by udało się sprawniej zwalczyć inflację, to wielkiego bezrobocia w Polsce by nie było. Niesamowita historia, to w książkach się <laughs> powinno pisać, jak u nas wygląda polityka banku centralnego. To jest niesamowita sprawa, ale na razie traktat sopocki jest dotrzymany. Tak jak tutaj pisałem panu premierowi Morawieckiemu, ja znacznie wolę grę o tron od Korony Królów, więc jak tylko jest okazja, to ja jestem jak najbardziej chętny na jakiś show.
Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Sławomir Mentzen, ekonomista, przedsiębiorca, polityk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeżeli komuś wydaje się, że będzie to kolejny taki sam wywiad jak we wszystkich innych mediach przez ostatnie 2 tygodnie, to znaczy omówienie zmiany na fotelu prezesa partii Korwin, to jest w błędzie. Dajmy już spokój, są nowe tematy, idziemy dalej. Ale najpierw, no nie może zabraknąć ogłoszeń. Przede wszystkim warto zostać z nami do końca, bo na zakończenie zapowiemy coś fajnego, coś, w czym głównym bohaterem będzie dr Mentzen i co będzie miało miejsce za niespełna 2 tygodnie. Kolejna sprawa, zachęcam do subskrybowania, niechże już pęknie te 300 tysięcy, żebyśmy mogli obrać za cel 400. I ostatnie ogłoszenie, konferencja kapitalistów, czyli przygotowujemy wydarzenie dedykowane przedsiębiorcom i inwestorom. Więcej w opisie tego filmu. Pytanie numer 1. Jak to jest przez 2 tygodnie udzielać odpowiedzi na te same pytania? Moi znajomi zastanawiali się, czy wszystkie redakcje mają jakiś jeden skrypt, bo wszędzie wyglądało to mniej więcej tak. Oto nowy prezes, a ten Korwin to był kontrowersyjny, a co z piątką Mentzena i czy będzie koalicja z PiS-em?
Przyznaję, że rzeczywiście po którymś kolejnym razie zaczynało mnie to powoli nudzić. Nie znam mechanizmu, który prowadził do tego, że każdy wywiad wyglądał tak samo. Być może wielkie umysły, myślę tu o dziennikarzach, myślą podobnie po prostu i wpadają na te same pomysły, a być może ktoś im odgórnie każe zadawać jakiś rodzaj pytań. Nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć, nie wiem, jak to działa. Wydaje mi się kompletnie bez sensu, żeby zadawać po raz kolejny te same pytania, które zadało już nie wiadomo ile osób, na które odpowiedzi nie wiadomo ile razy krążą w internecie, ale widocznie niektórych dziennikarzy to bawi, to są ich programy, nie będę przecież nikomu narzucał pytań.
To ja zapytam, czy zadam pytanie, które chyba nie padło, co oznaczał ten wpis na Twitterze, cytuję, słychać wycie? Znakomicie.
No, tego dnia, kiedy mieliśmy kongres i kiedy udało mi się wygrać wybory na prezesa partii, można było zauważyć takie wycie, taki właśnie wrzask, taki wręcz kwik różnego rodzaju lewicowców, a to jest zawsze bardzo dobry sygnał. Jak lewica wyje, kwiczy, wije się, skwierczy, to znaczy, że robimy dobrze. To bardzo często jak na przykład Elon Musk coś robi, na przykład przejmuje Twittera i chce tam wprowadzić trochę więcej wolności słowa albo wywala tych cenzorów, to lewica kwiczy. To znaczy, że dzieje się dobrze. W związku z czym, jeżeli zaobserwowałem, że lewica wyła, to uznałem, że idziemy w dobrym kierunku.
A teraz nietypowo wyświetlę widzom fragment filmu.
Koperku nie wolno strzelać, szczypiorku! Strzelać, k***a mać! Chore to jest, normalne chore! Kurwa, pozbieraj sobie. Jak chcecie coś zgłaszać? Nie. Złodzieje! Złodzieje!
No i co my tu widzimy? Stanął facet z koperkiem na chodniku. Zajął, tak mi się wydaje, no z 1 metr kwadratowy. Czy służby powinny przeganiać i karać takich ludzi?
Widzimy bandziora, który tutaj łamie prawo dosyć bezczelnie. Na szczęście sprawiedliwość i porządek zostały przywrócone, a tak na poważnie to jest bardzo duży problem. Natomiast musimy tu rozstrzygnąć, jak powinno być, bo racje są w obydwie strony. To znaczy jedna strona, ta, do której jest mi blisko, mówi, że ludzie powinni mieć prawo zarabiać na swoje życie, tak? Że lepiej, żeby ktoś handlował tą rzodkiewką, tym koperkiem, tą pietruszką, niż żeby brał pomoc społeczną albo żeby umarł z głodu, bo praca nadaje godność. Jak ktoś sam zarobi nawet drobne pieniądze, to wszystkim będzie lepiej, niż gdyby miał te pieniądze komuś zabrać lub żeby miał je otrzymać za darmo od państwa, bo to demoralizuje. A taki przykład, że ktoś bierze się za swoje własne utrzymanie, jest jak najbardziej pożądany. Natomiast druga strona mówi, że no my tu chcielibyśmy żyć już w takim cywilizowanym europejskim państwie, gdzie wszystkie sklepy są marmurowe, gdzie jest ładne oświetlenie, świetne warunki i my nie chcemy na oczy widzieć tych biednych ludzi, bo oni nam to tutaj samopoczucie psują. Ja się z tym za bardzo nie zgadzam. Wydaje mi się, że to jest złe podejście, że to, żeby ktoś mógł zarobić na swoje utrzymanie, jest znacznie ważniejsze od tego, żeby nasze doznania estetyczne nie były tutaj nadwrężane. No niestety polski rząd i mnóstwo innych osób stoi tutaj na tym drugim stanowisku, to znaczy, że należy pogonić starszą panią, należy pogonić jakiegoś emeryta, który sprzedaje rzodkiewkę, byle tutaj nasze doznania estetyczne nie były naruszone. Uważam to za niewłaściwe I bardzo chciałbym, żeby tak nie było. Polska wprawdzie jest coraz bardziej zamożnym państwem, ale dalej są w Polsce ludzie, którzy muszą zarobić pieniądze na swój chleb, bo ich po prostu nie mają i nie powinniśmy im tego zarabiać. Już kilka lat temu zaproponowałem ustawę o drobnym handlu, która właśnie legalizuje tego rodzaju działalność. No bo jakie tu mamy problemy? Ktoś zajmuje pas ruchu, za co nie płaci. No to mamy pierwsze złamanie prawa, tak? Ten ktoś nie ma kasy fiskalnej, pewnie nie ma zarejestrowanej działalności gospodarczej, nie płaci o zgrozo ZUS-u, to znaczy kiedy nie ma co jeść, nie płaci ZUS-u, to bo woli zapłacić za swoje własne jedzenie, co wiadomo jest skandalem i nie można do czegoś takiego dopuścić. ZUS jest jak najważniejszy. Kasy fiskalnej prawdopodobnie nie ma, podatków nie płaci, opłaty targowej nie zapłacił. To ten ktoś jest wielokrotnym przestępcą. To jestem w stanie 5 czy 6 przepisów w stanie wskazać, które ten ktoś łamie, nie mówiąc już o jakimś BHP, o jakimś sanepidzie, o jakichś tam innych głupotach. Takich samych podstawowych przepisów to jest sporo łamanych, więc chciałbym, żeby tego rodzaju ludzie zajmujący się tego rodzaju działalnością działali legalnie i żeby państwo ich nie ścigało. To jest zawsze straszny widok, jak straż miejska z policjantem gonią jakąś starowinkę za to, że jakieś bułki chciała sprzedać, czy skarpetki, czy rzodkiewkę.
No tak, ale ja mam nadzieję, że choćby nie wiadomo jak bogatym krajem była Polska, to zawód sprzedawcy koperku i pietruszki na ulicy nie zostanie zabetonowany, bo jednak zawsze są ludzie, którzy chcą zacząć od zera.
Ja nie chciałbym oczywiście, żeby został zabetonowany, nie jest to moją intencją. Po prostu przy pewnym rodzaju poziomie dochodów już to nie będzie problem społeczny, tak? To będą jednostki, będzie można mieć tyle kapitału, że się zacznie ten level wyżej. Ale natomiast jak ktoś nie ma kompletnie kapitału, to jakoś musi zacząć, tak? I to jest dobra metoda, żeby zacząć. To mnóstwo polskich firm zaczynało od handlu na bazarze i to warto jest od tego zacząć. Lepiej zacząć od handlu na bazarze czy od na ulicy, niż zaczynać od brania pomocy społecznej.
Właśnie zauważyłem w sieci, że część komentatorów, którym przeszkadza właśnie taki koperek na ulicy, zwracało uwagę na ten aspekt podatkowy, że ten facet pewnie nie płaci PIT-u. I ja mam tutaj świetne rozwiązanie. No jeżeli kwota wolna od podatku będzie bardzo wysoka, to z definicji wiadomo, że taki sprzedawca jej nie przekroczy, a więc będziemy mogli być spokojni. On nie zapłaci PIT-u i każdy inny też od takich dochodów.
I tak powinno być.
A skoro o ograniczaniu wolności mowa, podobno rząd PiS chce uderzyć w edukację domową. O co chodzi i czy ponownie zabierają się za naszą wolność, tym razem o wolność rodzicielską? Pytam o to, ponieważ jest to jednak temat niszowy, pewnie nie każdy śledził, no ale to jest właśnie wolność.
Oczywiście, że tak. Temat jest niszowy, ale coraz mniej niszowy. Edukacja domowa, czyli nauka dzieci w domu, bo może ktoś w ogóle nie wiedzieć, co to jest edukacja domowa. To nie jest tak, że ktoś się w ogóle nie uczy, tak? Tylko że się uczy, tylko w domu. Rodzice go na przykład uczą, albo rodzice się składają w kilka rodzin na jednego nauczyciela, który uczy grupkę dzieci w domu. To rozwiązań jest tyle, ile się tylko chce. Powstały całe szkoły wyspecjalizowane w edukacji domowej, które wspierają rodziców materiałami do nauki, podręcznikami, różnymi skryptami, Jak ktoś chce, jeżeli ktoś chce, ma na to czas, bo to niestety oczywiście wymaga mnóstwo czasu, może w najróżniejszy sposób uczyć swoje dziecko w domu, czy w jakiejś właśnie takiej salce razem z innymi rodzicami. To jest dosyć mocno zderegulowane i ostatnio się bardzo mocno w Polsce rozwija. To znaczy edukacja domowa została oczywiście zakazana w PRL-u, bo państwa totalitarne nie lubią autonomii rodziny, nie lubią wolności, nie mogą sobie pozwolić na coś takiego, żeby dzieci wymykały się z systemu, żeby nie były poddawane praniu mózgu w szkole, żeby tej ideologii państwowej nie można było im wrzucać do głowy, więc państwa totalitarne nie lubią edukacji domowej. Niemcy na przykład nie lubią edukacji domowej, tam nie ma edukacji domowej, wiele rodzin niemieckich się mniej lub bardziej formalnie przeprowadza do Polski po to, żeby się wpiąć w polski system edukacji domowej, bo w niemiecki się nie da, bo go po prostu nie ma. Niemcy, tam państwo jest bardzo ważne i państwo musi mówić ludziom, jak żyć. Więc w Polsce było dobrze. Natomiast sprawa była bardzo niszowa przez wiele lat, bo no nie ukrywajmy, to jest duże poświęcenie ze strony rodziców, tak? No ogół co najmniej jedno z rodziców musi zrezygnować z pracy zawodowej, musi poświęcić wiele godzin dziennie. No, jeżeli dzieci chodzą do szkoły, no to rodzice rano je odstawiają do szkoły, potem mają kilka godzin na pracę albo na swoje sprawy i odbierają je po południu. A jeżeli dzieci są w edukacji domowej, to cały czas są w domu z rodzicami. To jest bardzo duże poświęcenie ze strony rodziców, które należy docenić. Więc mało kto się na to decydował. Ale od czasu, gdy zaczęły to w ramach walki z tym wirusem zamykać szkoły i dzieci i tak musiały siedzieć w domu, no to mnóstwo rodziców doszło do słusznego wniosku. No skoro dziecko i tak jest w domu, to co ja się będę tutaj męczył z jakimiś absurdalnymi lekcjami zdalnymi, które nie mają żadnego sensu, są tylko i wyłącznie stratą czasu. To skoro dziecko i tak jest w domu, to ja już je lepiej nauczę, no bo to mi znacznie sprawniej pójdzie niż tam pani z telewizora, czy też z komputera. I liczba dzieci na edukacji domowej zaczęła drastycznie rosnąć. Tam chyba podwojenie było w ciągu ostatniego roku, a wcześniej w ciągu poprzedniego również to się podwoiło. Więc teraz już jest ponad 30 tysięcy dzieci na wszystkich szczeblach edukacji, podstawówka, gimnazjum czy liceum. Więc to się zaczęło dynamicznie rosnąć. Powstało coraz więcej szkół wyspecjalizowanych w edukacji domowej i państwo zobaczyło problem. I rzeczywiście do Sejmu trafiła ustawa w ramach tego Lex Czarnek, tam są takie przepchanki, kogo kurator może albo nie może wrzucać do szkoły, ale z mojego punktu widzenia dużo istotniejsza była właśnie ta sprawa edukacji domowej, bo tam chcieli wprowadzić zapisy, które by całkowicie zniszczyły edukację domową w Polsce. Pierwsza rzecz, dosyć skandaliczna, to była rejonizacja. Bo jeszcze raz, uczymy dziecko w domu, tak? Natomiast dziecko musi być zapisane do jakiejś szkoły po to, żeby egzaminy zdać w tej szkole. No i to nie powinno mieć żadnego znaczenia, gdzie znajduje się fizycznie ta szkoła, bo tam raz w roku trzeba pojechać na egzamin. Wiele takich szkół jest w górach, w Warszawie, gdziekolwiek. Są całe województwa, gdzie nie ma dobrej szkoły w edukacji domowej, bo to nie jest łatwo znaleźć taką szkołę. No i oni chcieli wprowadzić rejonizację na poziomie województwa, to znaczy, że każdy rodzic musi na terenie swojego województwa znaleźć taką szkołę. Po co? No po to, żeby ludziom życie utrudnić, żeby trudniej było zapisać się do takiej szkoły. Z tego zapisu się wycofali na razie w obecnym projekcie, natomiast on dalej istnieje, to znaczy trzeba zapisać do swojego województwa lub do województwa graniczącego z naszym województwem. Bez sensu biurokratyczny opór. Zupełnie niepotrzebny, to mam nadzieję, że też z tego zrezygnują. Ale gorsze były inne przepisy. Na przykład propozycja całkowicie absurdalna, żeby połowa dzieci w każdej szkole była co najmniej w tym trybie stacjonarnym. To znaczy liczba dzieci w edukacji domowej nie może być większa niż liczba dzieci uczących się stacjonarnie. No co znowu jest głupotą, bo szkoły wyspecjalizowane w edukacji domowej mają prawie wszystkie dzieci w edukacji domowej, no bo one są w tym wyspecjalizowane, nie w edukacji stacjonarnej. Ten przepis był wprost zmierzający do tego, żeby ubić takie szkoły, żeby one po prostu nie działały. No i drugi przepis równie absurdalny, że każda taka szkoła musi zapewnić warunki lokalowe dla wszystkich uczniów, niezależnie czy w edukacji domowej, czy nie. Czyli jeżeli szkoła ma, dajmy na to 100 uczniów w edukacji domowej, to musi na nich trzymać sale lekcyjne puste, które mają czekać, aż być może wszystkie 100 dzieci zdecyduje się jednak przyjść do szkoły, mimo że mieszkają na drugim końcu Polski. No głupota, albo zła wola, to nie ma innej możliwości. Ktoś, kto zaproponował takie przepisy, albo miał złą wolę i chciał zaorać edukację domową w Polsce, śmiejsze o pobudki, bo ich się nie dowiemy, albo jest po prostu idiotą. Tu trzeciej możliwości nie ma.
Ale to padło na razie.
Z tych dwóch zapisów się na razie wycofali. Zostały usunięte z projektu ustaw, ale ta rejonizacja na przykład dalej jeszcze jest. Zresztą dzisiaj chyba, bo rozmawiamy 3 listopada, nie wiem kiedy to się pojawi na kanale, mają znowu w Sejmie debatować na temat tej ustawy.
Czekamy zatem. Prezes Kaczyński dostrzegł, że 500+ nie zadziałało, nie pomogło demografii. Lepiej, prezes Kaczyński zdobył się na szczerość i powiedział, że rząd, żeby komuś dać, to najpierw musi sięgnąć do kieszeni obywateli. Czy mamy czytać te słowa jako zapowiedź odwrotu od rozdawniczej polityki Prawa i Sprawiedliwości?
Nie spodziewam się niestety takiego odwrotu. Myślę, że będzie jeszcze gorzej. Problem polega na tym, i to jest duży problem, <laughs> że za rok mamy wybory i Prawo i Sprawiedliwość zrobi, tak mi się wydaje, absolutnie wszystko, żeby te wybory wygrać. Mamy właśnie teraz te zapowiedzi astronomiczne kilku elektrowni jądrowych, tych kilkuset HIMARSów, wszystko teraz nam obiecają, co chcą. No i podejrzewam, że rozdadzą wszystko wszystkim, bo to już teraz jest taka polityka, że fundujemy wszystko wszystkim i myślę, że to będzie spotęgowane, bo oni muszą wygrać te wybory i oczywiście wygrają je za nasze pieniądze. Więc można rzeczywiście, jeżeli jest się naiwnym, to można odczytywać te słowa jako krok w kierunku niższych podatków i niższych zasiłków, no bo skoro nie działa, to należy zlikwidować, albo można to odczytywać w drugą stronę. No skoro nie działa 500, to trzeba dać 800 albo 700. Może wtedy zacznie działać, nie wiadomo, może ta 800 to jest ta kwota, która dopiero przekona Polki do rodzenia dzieci. Warto sprawdzić eksperymentalnie, to tylko kilkadziesiąt miliardów rocznie więcej nas będzie kosztowało. Warto sobie taki eksperyment przeprowadzić. A skoro prezes mówi, że Żeby komuś dać, to trzeba komuś zabrać, no to trzeba podwyższyć podatki, bo inaczej się nie da, bo budżet się nie zepnie. Więc to równie dobrze można odczytywać jako plan wypłacania więcej pieniędzy i zabieranie nam przy okazji więcej pieniędzy.
Szybka prośba do widzów, jeżeli ktoś nie zostawił jeszcze pod tym nagraniem kciuka w górę, to teraz jest dobry moment, żeby to zrobić. Rośnie rentowność polskich obligacji. W mediach widzę nagłówki typu: czy niewypłacalność Polski przestaje być czystą teorią? No właśnie, czy? Czy mamy się martwić? Czy zaczyna się robić poważnie? Czy może wciąż poruszamy się w bezpiecznych granicach? A pytam, przypomnijmy, doktora nauk ekonomicznych, który zajmował się właśnie zagadnieniem długu publicznego.
I właśnie mając tą wiedzę i te doświadczenie z naukowego zajmowania się tym tematem, twierdzę, może to być bardzo niepopularna opinia, że na razie jest bezpiecznie, że nasz poziom zadłużenia jest stosunkowo niski, mamy bardzo dobry konstytucyjny próg zadłużenia na poziomie 60% PKB, więc nie jest źle. Oczywiście te rentowności muszą rosnąć, no bo wyobraźmy sobie, że jesteśmy takim zagranicznym inwestorem, tak? I mamy obligacje polskie w złotówkach, która to złotówka leci na łeb, na szyję. Mamy wojnę zaraz za granicą, mamy inflację, te pieniądze są coraz mniej warte. No to jest zupełnie oczywiste, że wartość takiej obligacji spada, przez to rentowność jej rośnie. To jest bardzo prosty mechanizm ekonomiczny, inaczej nie będzie. Więc oczywiście w tym momencie polskie państwo będzie się zadłużać trochę drożej. Na szczęście średni tam czas zapadalności polskich obligacji to jest pewnie 4 lata z hakiem, może 5 lat, nie pamiętam, dawno tego nie sprawdzałem, co oznacza, że co roku tylko 20% polskich obligacji będzie emitowanych na tym wyższych odsetkach, tak? Pozostałe dalej są na stałej stopie procentowej, na szczęście. Bo to trzeba akurat państwu polskiemu przyznać, że przez ostatnie, no już ładnych parę lat zmierzali w kierunku tego, żeby jak najwięcej długu było w złotówkach, a nie w walutach zagranicznych, jak było kiedyś, żeby było na stałej, a nie na zmiennej stopie procentowej, więc tutaj przez ostatnie lata płaciliśmy przez to trochę wyższe odsetki w zamian za bezpieczeństwo. To mi się podoba, bo od dawna mówiłem, że w tym kierunku to powinno zmierzać, bo niestety z 10 lat temu wyglądało to znacznie gorzej, ale tu byliśmy na to przygotowani. Więc według mnie nie jest źle. Oczywiście chciałbym, żeby było znacznie lepiej. Chciałbym, żeby te rentowności były niskie. Mam olbrzymią ilość zastrzeżeń do polityki finansowej państwa polskiego, ale na listopad 2022 stwierdzam, że szansa na niewypłacalność Polski w tym momencie jest bardzo niska. Musi się wiele zmienić, żeby to stało się realnym zagrożeniem.
A może już teraz trzeba alarmować, bo przypomnę, wiele osób też mówiło na początku 500+ na przykład, kiedy wchodziło tylko od drugiego dziecka, a tam no jeden mały program socjalny nic nie szkodzi. Wszyscy widzimy, co się stało po kilku latach. Tych programów jest coraz więcej i może teraz trzeba bronić tego, nie zadłużać, nie zadłużać, nie zadłużać.
A nie. Ale jeszcze raz, Jak tylko wchodziło 500+, od razu mówiłem, że to bez sensu, bo to nie zwiększy nam dzietności, że to będzie kosztowało mnóstwo pieniędzy i co najgorsze, to będzie pierwszy element całego ciągu kolejnych zasiłków, bo ludzie się nauczą brać pieniądze od państwa. To od samego początku ostrzegałem, ale tu pytanie było inne. Nie gdzie my tam zmierzamy, gdzie będziemy za 5 lat, czy powinniśmy się bardziej zadłużać, czy nie, tylko czy w tym momencie grozi nam niewypłacalność. Więc mówię, nie, w tym momencie nam nie grozi niewypłacalność, ale oczywiście nie powinniśmy się bardziej zadłużać, nie powinniśmy zwiększać wydatków czy zwiększać podatków. Absolutnie nie, to ja się pod tym nie podpisuję. Mówię, że tylko w tym momencie, tu i teraz nam niewypłacalność nie grozi. A co będzie w przyszłości, tego nie wiem. I dalsze zadłużanie, wydawanie pieniędzy na głupoty oczywiście będzie nas w tym kierunku prowadzić.
Inflacja niemal 18%, przy czym, co ważne, to dopiero szacunki. Kto wie, czy finalny odczyt za październik nie przebije tych 18%, bo widziałem głosy ekonomistów i analityków, że to może być nawet 18,4%. Rada Polityki Pieniężnej na czele z profesorem Glapińskim nie podniosła ostatnio stóp procentowych, ale co z tego, skoro WIBOR znowu ruszył do góry. Banki płacą też już często po 8% i to nawet nie na lokatach, tylko na kontach oszczędnościowych. Czy zatem rynek przestaje zwracać uwagę na profesora Glapińskiego? I czy ten lada dzień znowu będzie musiał podnieść stopy procentowe i znowu będzie się nam tłumaczył, że no miesiąc temu to on miał inne dane, ale teraz ma inne dane?
Co będzie mówił prezes Glapiński, to ja oczywiście nie wiem, bo on najróżniejsze rzeczy może mówić, tego się absolutnie nie da przewidzieć. Na razie stara się dotrzymać tego traktatu sopockiego. To jest w ogóle niesamowita sprawa pokazująca, jak poważnym państwem jesteśmy. No bo normalnie to nikt nie wie, co zrobi Rada Polityki Pieniężnej, co zrobi Bank Centralny. To są niesamowicie cenne informacje. Zwróćmy uwagę, co się działo chyba wczoraj na giełdach amerykańskich, jak Rezerwa Federalna podniosła stopy procentowe. To jakie wahnięcia były na giełdzie, to ile miliardów dolarów można zarobić albo stracić, mając wiedzę, co się wydarzy. A tu prezes Glapiński gdzieś na wakacjach w molo, w jakichś, nie wiem, krótkich spodenkach, jakiejś pani mówi, co się wydarzy, jakie będą <laughs> podwyżki stóp, a potem się jeszcze tego trzyma. No to jest niesamowita historia, to w książkach się powinno <laughs> pisać, jak u nas wygląda polityka Banku Centralnego. To jest niesamowita sprawa, ale na razie traktat sopocki jest dotrzymany. Natomiast czy długo dotrzymany będzie, to ja nie wiem. Rzeczywiście inflacja jest chyba wyższa niż prezes Glapiński zakładał. Jeżeli nie podniosą tych stóp procentowych, to złotówka mocno dostanie po głowie, więc nie wiemy, co będzie. No pamiętajmy też, że samo podnoszenie stóp procentowych to nie wystarcza. To nie jest tak, że podniesiemy teraz o 1 punkt procentowy i inflacja nagle zniknie. Mamy jeszcze zagrożenie recesją. Trzeba zastanowić się, co z bezrobociem. Moja ocena jest taka, że nawet jakbyśmy dopuścili do drobnej recesji, dzięki czemu by udało się sprawniej zwalczyć inflację, to wielkiego bezrobocia w Polsce by nie było. Raczej cały czas mamy tutaj zapotrzebowanie na ludzi, którzy potrafią cokolwiek robić. Nasza gospodarka łaknie rąk do pracy, więc nie wierzę tu za bardzo w bardzo wysokie Bezrobocie nawet w przypadku podniesienia stopy procentowej to nie jest taka sytuacja, jaką mieliśmy 20 lat temu, że rzeczywiście mieliśmy do wyboru albo wysoką inflację, albo wysokie bezrobocie. To są inne czasy, polska gospodarka jest w innym miejscu. Wydaje mi się, że możemy sobie na to pozwolić. Natomiast no wiadomo, że to jest nieprzyjemne. Ludzie nie chcą podnoszenia stóp procentowych, mają wtedy droższe kredyty, tracą w ogóle zdolność kredytową, więc sprawa oczywiście jest tutaj delikatna. Ja też nie uważam się absolutnie za specjalistę od polityki monetarnej. To są znacznie bardziej kompetentni ludzie, to nie jest moja specjalizacja, nigdy się w tym nie specjalizowałem. Na moje wyczucie te stopy mogłyby jeszcze trochę wzrosnąć i tragedii by nie było. A co zrobi bank centralny, to myślę, że nikt nie wie. Trzeba by zapytać gdzieś na jakimś, może teraz nie na molo, może w Zakopanem ktoś namierzy prezesa Glapińskiego i dowiemy się, co on nam teraz szykuje.
Elektrownia atomowa w Polsce. Będzie? Czy naprawdę? Czy może to tak samo jak na przykład z tymi elektrycznymi samochodami?
Czy ja bym chciał, żeby była? Ta pierwsza, czyli ta rządowa premiera Morawieckiego, myślę, że ma największe prawdopodobieństwo, że będzie. Ta druga koreańska, to nie wiem, bo to podobno ten pomysł się pojawił tam z miesiąc temu, czy coś koło tego. Ja się też nie zdążyłem jeszcze w to wczytać, ale tam jak czytałem dziennikarzy, którzy specjalizują się w naszej energetyce, to byli bardzo zaskoczeni tym pomysłem koreańskim. Nie tylko nawet zaskoczeni, co zszokowani i twierdzili, że to jest dowód na to, że jesteśmy prawdziwie bananowym, papierowym państwem, bo w normalnym państwie to nagle z dnia na dzień się nie pojawia pomysł, że musimy mieć jeszcze jedną elektrownię jądrową po to, żeby wpływowy wicepremier miał swoją elektrownię jądrową, bo każdy chce mieć swoją, a że mają konflikt w partii między Morawieckim a Sasinem, to dwie zbudujemy po to, żeby konflikt rozwiązać. To jest trochę zabawne, bo te elektrownie powstaną pewnie za 15 lat, kiedy już o obydwu panach nikt pamiętać nie będzie, ale elektrownie, jak się uda, to będą stały dalej. Jest to oczywiście niepoważne, tak się takich rzeczy nie robi. Potem wyszedł pomysł w ogóle jeszcze trzeciej elektrowni. Ja nie wiem, kto tą trzecią elektrownię będzie stawiał, bo do tego jeszcze się nie doczytałem. Jak kiedyś rozmawiałem ze specjalistami, którzy tam pracują w tej spółce, która planuje i buduje tą elektrownię, no to mówili, że to jest jakieś nieporozumienie budować to więcej niż jednej technologii, no bo to koszty nam wszystkie zwiększy, że powinniśmy mieć tylko jedną technologię, bo to będzie dużo taniej niż dwie zupełnie inne. Natomiast będziemy mieli dwie, a może więcej, nie wiadomo. Nie wiadomo, czy Komisja Europejska się na to zgodzi, albo może się nie zgodzi, nic nie wiemy. Ja mam wielkie obawy tutaj, to znaczy bardzo bym chciał, żeby to się udało. Jesteśmy tu spóźnieni dobre 10 albo 15 lat, przecież Tusk kilkanaście lat temu zapowiadał, w 20, w 23 będziemy mieli tą elektrownię, no mamy koniec 22 i być może zaraz będziemy przymierzali się, żeby cokolwiek zacząć tu budować, więc mamy co najmniej 10-15 lat poślizgu. To jest strasznie spóźniony projekt. Teraz niestety opozycja zaczyna tutaj kręcić nosem i mówić, że chciałaby się tutaj konsultować, bo to trzeba się zastanowić, dwa razy pomyśleć i tak dalej. No na to, co to był czas rzeczywiście 10 lat temu, żeby trzy razy myśleć. Teraz trzeba po prostu budować. Została podjęta decyzja, miejmy nadzieję, że ją jak najszybciej zbudują, bo to jest w naszym wspólnym interesie. No natomiast dalej warto mieć obawy, czy to się uda, no bo nasze państwo nie jest znane ze świetnego terminowego i budżetowego realizowania dużych inwestycji.
Trochę z innej beczki. 11 listopada lada dzień. Co z Marszem Niepodległości? Czy warto się w tym roku wybrać?
A co ma być? No marsz będzie. Sam wybieram się na ten Marsz Niepodległości. To będzie w ogóle pierwszy Marsz Niepodległości, na którym będę, więc wydaje mi się, że warto.
A teraz wracamy do zapowiedzi z początku filmu. Drodzy widzowie, 15 listopada, wtorek, godzina 19:30, kolejny odcinek Market Live, czyli naszego nowego programu, na żywo, z czatem, z telefonami widzów i trochę dłużej niż zwykle. Naszym gościem będzie właśnie dr Sławomir Mentzen. Proszę sobie to zapisać albo zapamiętać i być z nami na żywo za niespełna 2 tygodnie. Jeśli ktoś jeszcze nie widział tego programu, polecam sprawdzić poprzednie odcinki z redaktorem Warzechą i Janem Kubaniem. Podpytam, czy damy fajne show na żywo.
No ja myślę, że będzie fajne show. To oczywiście zależy od pytań. Jak będą nudne pytania, to będą nudne odpowiedzi, ale jeżeli będą ciekawe pytania, jeżeli będzie można sobie porozmawiać, to ja bardzo lubię, jak coś się dzieje. Tak jak tutaj pisałem panu premierowi Morawieckiemu, ja znacznie wolę grę o tron od Korony Królów, więc jak tylko jest okazja, to ja jestem jak najbardziej chętny na jakiś show.
Okej, właśnie jeżeli niektórzy po tym wywiadzie spodziewali się może większej ilości pytań, może jednak podrążenia trochę tej zmiany na fotelu prezesa i tak dalej, i tak dalej, no to właśnie zostawiam sobie pewne tematy na za niespełna 2 tygodnie, no i przede wszystkim będziemy liczyć na telefony naszych widzów. To na sam koniec jeszcze raz przypominam o subskrybowaniu, o kciuku w górę pod tym filmem. Ponadto proszę koniecznie rozwinąć opis, znajdziecie tam wszystkie niezbędne linki, informacje o konferencji kapitalistów oraz darmowe e-booki i audiobooki. Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.